Cześć, tu Piterof, jest ze mną Kevin. Cześć Kevin.
Hej, hej.
I jest, czy nie ma? Halo?
Tu jestem.
Kuki, wychodź, jest ze mną też Kuki.
Chowała się.
Chowa się, wstydzi się jakby pierwszy...
Czekaj, bo sobie włączyłam F5 i nie umiem tym chodzić. Dziwne.
Wstydzi się jakby pierwszy raz w telewizji była, no.
No, widzisz.
<laughs> Nasza gwiazda.
Przynajmniej mi woda sodowa nie uderzyła do głowy, nie to co tobie.
Dobrze, Ewa
Tak.
Ze słuchawki kupiłeś, myślisz, że jesteś fajny.
powie, gdzie my w ogóle... <laughs> Dobra, Ewa powie, gdzie jesteśmy.
Więc ja tu, cicho, ja tu prezentuję, ty tylko nagrywasz, ja prezentuję, jestem gwiazdą, Kevin jest tłumaczem.
Ja czytam.
Jesteśmy na mapce Zombie Apocalypse, stworzył ją Hypixel, o ile dobrze czytam. I jest to po prostu apokalipsa zombie. No.
Zombie.
Tak, fabuła tej mapki jest taka, że jesteśmy w mieście, które nazywa się Riverside.
Oj.
Jesteśmy jednymi z niewielu tych, którzy przeżyli i musimy wykonywać questy.
Nie biegaj. A Kuki je ciastko, jak na Kuki przystało.
Ona ciągle je.
No, czy...
Zasady są krótkie, nie niszczymy żadnych bloków, nic nie kraftujemy, dopóki nam tego nie powiedzą. I to właśnie są wszystkie zasady. Questy będą nam podawane w trakcie rozgrywki, także zaczynamy.
Okej, czyli tak, miasto jest opanowane przez zombie, a my mamy jaki główny cel?
Wstawajcie tam. Tak jest.
Gdzieś mamy dojść, mamy coś zrobić.
Najpierw wybierzmy sobie ten poziom.
Mam nadzieję, że zaraz poziom trudności. Normal, hard.
Chyba normalnie będziemy przesadzać i hardkorzyć.
Normal.
Przecież masz serię hardcore. <laughs>
No, to wystarczy. A wszedłem. <clears throat> Za daleko. <laughs>
Okej, a, oj.
O,
A,
O, już słyszę.
na czacie nam wyskoczyła wiadomość od NPC-ta, co jest fajne. John powiedział, żebyśmy wzięli troszeczkę zapasów, to co nam tutaj podali i żebyśmy...
O, co to? Co to jest ten bro...
warczy.
Co?
To jest zepsuty kij baseballowy, nie wiem po co on tu jest akurat.
No właśnie, po co nam zepsuty? No cóż, przyda się pewnie jak
Ale na
Obidia.
już...
bronie jest nałożony enchant, że się nie psują.
Tak? Coś ty? Ło.
Piszę unbreaking.
No tak, no patrz, no to przecież z tym mieliśmy problem. A, jak ładnie wyglądacie, też się muszę ubrać w takim razie.
Listen up, kids.
To się ubieraj, bo John nas...
We don't have much time. Buty tu leżą.
No, nie wiem kogo to.
A to tylko
Twoje buty.
Aha.
są buty i kamizelka?
<laughs> Tak, John nas pośpiesza, nie mamy czasu.
I powiedział do nas, czytam. Ostatnim razem, gdy widziałem Ricka, sprawdzał, jak naprawić generatory dookoła miasta. Jeżeli dobrze pamiętam, są 4 generatory. Musicie po prostu patrzeć na reflektory, które ustawił Rick.
No, czyli już wiemy, po co tu jesteśmy i co mamy robić. O.
Czytam szybko. Z jednej ze skrzyni wyciągnąłem książkę. W książce napisane jest, żebyśmy znaleźli Billa, jest to quest poboczny, i znaleźli Ricka w ratuszu, to quest główny. To co?
Ale kaloryfer jest przebojowy, naprawdę.
O, zombiaki.
<clears throat> A tutaj jest pan, u którego wymieniamy 3 zgniłe mięsa na stek.
Ciekawe z czego.
Na
A to
Tak.
ładnym talerzu.
jeszcze nie mamy zgniłych.
Nie, ale będziemy
Ale myślę, że
Przynajmniej ja nie mam.
mieć w cholera.
zaraz wstaniemy, bo ktoś się dobija do drzwi.
O.
No.
Puk, puk. Zapraszam.
Cześć. Co mnie bijesz? Jak ci odwinę, to będziesz miał.
O, coś wybuchło. A ja nie mam żadnych...
Wow. Wow, wyskakują z góry.
Ło, gdzie ty idziesz?
Zamknij drzwi.
Ja nie mam żadnych tych steków.
No.
Nie mam steków. A nie, steki dopiero możemy...
Wow.
Zgniłe mięso mam mieć najpierw. <laughs>
No, wymienimy sobie. Ja mam 3, nie wiem jak wy.
Ja mam 4.
Ja mam dwa, a zawsze <laughs> jakoś mi brakuje.
No to znam ci jedno, chodź tu. Masz.
No, dzięki. Gdzie jest? Czemu ich <laughs> nie wziąłem go? Co jest grane? Nie mam go.
Nie, to może wziął Kevin.
Kevin przyszedł, ja nie mogłem.
Co wziąłem? A, tak, wziąłem.
Oddaj mięso.
Fajnie, ja przychodziłem, nie mogłem wziąć. O, wreszcie. Dzień dobry. Poproszę steka. Dziękuję. Dobrze, no to...
Co my tu mamy?
Drake.
Właśnie.
Chodźcie tutaj, zobaczymy, co tu jest.
Nic, stamtąd wylazły zombiki, ale ja się ich pozbyłam.
Ale może tu jakaś skrzyneczka.
Jak są schody? To o czym ty mówisz? Tu są schody, tu jest...
Przydałaby się jakaś mapa właśnie, żeby wiedzieć, gdzie tu iść i po co.
O, idą, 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 chodźcie tu.
Wow, idą no.
Ściągam ich za sobą.
Chyba będę musiał troszkę porozjaśnić, bo coś tutaj... Ach, a noc jest w ogóle, tak?
To jest wieczna noc, bo to jest... Właśnie do tego jest taki, mamy tego, tekstur paka, że mamy cały czas noc.
Serio cały czas noc?
Jaka to będzie...
Nie założyłem.
Może choć trochę rozjaśnię, bo tu będzie ciemno na filmie.
No właśnie i...
Ej, a może wrócimy się, bo tam tak jakby mieliśmy inne przejście?
Tak, że tu jest.
Ale jasność mam już 30 praktycznie.
A nie, to to samo, bo zobacz. Ty patrz, tam jest ten medpack czy coś tam jest.
Gdzie ty jesteś niby?
W opisie podamy wam linka do mapy i do teksturpaka, bo do map robionych przez tego gościa z reguły wymagany jest teksturpak.
Wow.
Ja znalazłam dwa medpaki tu.
A ja papiery. Na co może nam być papier potrzebny? Nie mam
Nie mam
Tam
pojęcia.
zielonego.
zaglądałam, tam były dwa medpaki i string trimmer. Coś.
Daj mi to string coś tam.
Ale to ma jeden damage'u.
Aha, no dobra, w każdym razie idziemy.
Śmietnik.
Piterof, gdzie jesteś?
Tutaj, a, zrobiliśmy kółeczko po prostu, z tego co widzę.
Gdzie jest
No
Dobra, bo ja tu
Piterof?
dobra.
zabłądziłem. Tu jestem.
O, jesteś.
Tu jest Piterof, to idziemy na górę, chodźcie.
Zwiedziliście już tu wszystkie pomieszczenia?
Czy nie są... Tak, tak.
No, chodźcie, bo tu są ludki.
O.
Czy nie sądzicie, że to wygląda jak ratusz?
No.
A no może.
A mamy iść do ratusza, tak?
Siema.
Tak, to jest...
Tylko o...
To powinna się ich bać, jesteś
Idą.
Głaskać.
kobietą.
Wiem. A ja się głaskam się. Idź stąd.
Siekierą idzie jeden.
Brzydki. Mój, mój, mój.
Fajnie idą na...
O, ej, ej, weźcie ich, bo ja zaraz zginę.
Co jest? Ja się też gapiłem się w inną stronę, a one wyszły stąd.
A ja nie wiem, czemu mam mega lagi.
O.
<laughs>
Dziabnął mnie. O żeż ty. Jakie wstrętne te zombie.
No, to zrobił twórca tej mapy z ich twarzami, to jest coś niesamowitego.
Idą. Cześć.
Idą.
Jeden. Ej, był mój.
I ty, Kuki, się ich nie boisz, no.
Nie.
Ja już się napiszczałam, bo widzieliśmy jakby poprzednią wersję tej gry, w sumie tylko na starszą wersję i się już napiszczałam.
A, to dobrze, że grałaś już w nią, bo byś tu chyba...
A jeszcze przyjdzie czas spokojnie. <laughs> No właśnie, już się wystraszyłam.
Ale my doszliśmy tego chyba do trzeciego etapu, a jest ich bardzo dużo, także jeszcze zobaczysz te martwe dzieci.
Może trzeba by iść steki wymienić, czy później...
No właściwie możemy, nie wiadomo, czy potem będzie można, także zróbmy to.
No mam 20. Się wracamy.
Mhm.
Ej, nie biegajcie, bo potem stracicie siłę.
To tam było? Nie, tu na górze?
Tu, chodźcie za mną. Tu.
Wow, a co tu takie dziury?
Zombi się nauczyły rzucać granatami.
Dobra, bo ja gdzieś polazłem, a tu zombie idą, idzie.
Ej.
Wow, dziabnął mnie.
Ile masz kuki?
Ja miałam 20.
To ja się chyba
Boże, ja miałem 4.
Ej, ja mam 2 jeszcze, to chodź, to otrzymam jeszcze.
Ładnie.
O, to ja gdzieś indziej poszedłem.
Macie.
Daj mi stejka.
Gdzie to było?
Ale nie steka chciałam wam dać.
Ale ja chcę stejki.
No dobra.
A nie te wasze małe kanapeczki.
Oczywiście tu... O, spadłem. Oczywiście jakieś wybuchy tu były.
Czekajcie, muszę się podrapać po uchu.
Po czym się musisz podrapać?
Po uchu. Musiałam słuchawki zdjąć.
Boże.
Wiecie co? Ja chyba się zgubiłem. Gdzie to było? <laughs>
O Jezu, nie idźcie za mną.
Obróć się. Obróć się. Tu.
W dół.
Tam masz, no to ładnie, żem się zapędził.
A medpack to co to niby ma robić?
No leczyć chyba.
Możesz to zjeść?
Aha, bo ja mam 3. Chcecie? Ten? Bo 2 znalazłam.
Nie wiem, ja się pytam, to było pytanie, czy możesz to zjeść.
Dobra. Dobra, śmigamy, śmigamy.
Ej, czekajcie, bo się zaplątałam w pajęczynę. Ej, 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 ej. O, dobra.
<laughs> Nie dość, że zombi, to jeszcze pajęczyny.
Dobra, śmigamy do ratusza. Na pokybel.
Ja mam stwierdzoną arachnofobię. Czy coś?
Kurde, tyle tych pomieszczeń,
Nie, to jesteś kobietą.
tyle domów, tyle pomieszczeń. Naprawdę jestem w szoku. Jakby tu chcieć wszędzie zwiedzić, wejść do każdego. A kto wie, może tam w każdym domu jest jakaś skrzynka z jakąś niespodzianką.
Taki exploring rodem z dobrego RPG.
Town Hall.
Czyli ratusz. No to...
Panowie przodem.
Come
O, tu jest zombie.
Come on, get in here.
O, przeniosło mnie. Czemu mnie do was przeniosło?
Tak krzyk. No.
Szedłem gdzie indziej.
My tu wszystkich.
Cześć, cześć.
Rick krzyknął, żebyśmy tu wchodzili.
Co to? Wow! O ja cię.
Zombie!
A ja patrzyłem na tego gościa, co nie wyglądał jak zombie.
Ktoś z was ma strzały czy coś?
Nie.
Ten jeden gość wcale nie wyglądał jak zombie.
Au. Au.
Ale tego tu jest.
Bo jeden nie, ale to patrzę. One się tu spawnują. A ja mam lagi.
Ja teraz też.
Ale ich tu jest. Okropne. To jest coś okropnego. Bez przesady.
Tylko patrzę, że jeszcze są na górze zombie, które strzelają.
A, a.
Kurdele, nie mogę... Wszedłem...
Ja mam już 12 poziom, 13. Ej, biją mnie.
No ja już prawie umarłem.
Półtora serduszka mam.
Kurde. A, nie No fajnie.
A.
To już po mnie, grajcie dalej.
Ale klikajcie respawn, to nie wiem, czy was tu nie zespawni przypadkiem.
<laughs> Medipaka nie pomyślałem, żeby wziąć.
Ja mam wszystkiego.
W panice <laughs> tak spanikowałem, że Medipaka nie wziąłem.
Kliknijcie respawn.
Ej, oni za tym ludkiem chodzą.
Bez przesady, tu jest ich za dużo.
No, brzydki moment. Kliknijcie respawn. Gdzie was zespawniło?
Z powrotem tu.
No tu z powrotem.
Ja próbuję czegoś szukać. Póki się zajmują Piterofem, to ja czegoś tu poszukam może.
A przez moje lagi nie mogłem się zespawnić.
Chyba...
Zalogowałem się znów na mapkę i spadłem pod mapkę. Okej, jestem. Staram się je bić.
O, kto to mnie? Co jest?
Coś się otworzyło?
Kurde, jakżeż tego medipaka...
A nie, idź stąd, gościu, idź stąd, bo tu wtedy idą te. O tak. Idź stąd.
Kurde, medipack mi nic nie dał. Wiecie co, tu więcej paniki jest niż jakiegoś mądrego grania.
Właśnie, a co tu biega? A! Ty, jakieś... Ej, tu są jakieś drzwi.
Którędy one się...
Tak, to są...
Czemu one się tak ciągle pojawiają?
Bo one chyba się dopiero znikną, nie wiem kiedy, <laughs> ale przepraszam was, mam cholerne opóźnienie.
O.
O, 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 no fajnie, ja sobie gruchę zajadam. A tu już po mnie tymczasem.
Ej, czemu mi się niszczy ta pałka?
Tak.
Nie, on się nie niszczy, tylko tak ci się wydaje.
I to jest łatwy poziom.
Pokazało... Jeszcze mi się nie pokazało mi się, żebyś zginął, Piterof. Takie mam opóźnienie.
Nie, to wiecie co, to trochę nie tak.
Ruszyć się tu nie da.
Co robimy?
Już tyle razy zginąć, to się robi trochę... Wyrzuciłem jednego przez okno.
<laughs> Jak to przez okno?
<laughs> Tak
Ej, do drzwi, drzwi, drzwi!
I się nie da otworzyć.
Ej, otwarte są!
No to ja mam takie opóźnienie, widzisz? Ja po prostu nie dam rady grać.
Wow.
Nie dam rady grać. Nie dam rady grać.
Musisz jakoś dać.
No nie dam rady, bo po prostu nawet się nie mogę zespawnić. Mam takie opóźnienie, że mi się jeszcze drzwi nie otworzyły.
Wow, gdzieś przeszliśmy, tak? Do jakiegoś generatora.
No właśnie. Czekaj, mam pół serduszka.
I dopiero w tej chwili pokazało, że Piterof zginął drugi raz.
O Boże, co ci się tam dzieje?
O.
Piterof...
Dogracie beze mnie?
O, a co ten gostek taki był, że go tak atakowały? A, to ten, co wymienia te na żarcie.
To jest Rick, on ma na imię Rick.
Hi, hi.
Dogracie beze mnie?
Nie.
Bo... Okej, zabiliście, widzę, wszystkie zombie.
Uff.
Nie, zniknęły. A mam irona.
Uff.
Kuki podskocz.
Hop.
Nie, nie pokazuje mi, żebyś mam opóźnienie.
Dobra, ogarnie się, jak się wcześniej ogarnęło. Ej, chodźcie, to coś musimy z tym zrobić, nie?
Uff, ale...
Ja nawet nie mogę otworzyć sklepu.
No to widocznie dzisiaj nic z tego znowu.
To nagrywasz cały czas?
No. A tyle razy zginęliśmy, a jak Kevin nie mógł, wiesz, grać, to...
Chwilkę.
Zaraz ci się ogarnia pewnie, bo ty masz takie chwilowe tam przecież.
Podskocz. Podskocz.
Hop.
Obróć głowę.
Hop, hop, hop.
Dobrze. Musimy kliknąć chyba w tym samym czasie. Piterof na 3.
No.
Raz, dwa, trzy. O. Rick mówi, żebyśmy spróbowali jeszcze raz.
Odpalił? Aha.
Spróbujcie jeszcze raz. Ten stary generator nie był aktywowany przez wieki. <laughs> Raz, dwa, trzy. Prawie. Raz, dwa, trzy. O, coś wyskoczyło.
O, o.
Przeniosło nas?
Zniknęło. O.
Przeniosło nas. Czy coś... O, okej.
Mnie nie.
Okay. Spadłem pod mapkę, bo zaraz do was wrócę.
A mnie nigdzie nie przeniosło. Piterof, a ty?
Jestem. Przez chwilę jakbym gdzieś latał w chmurach.
Przez chwilę było, bo chyba coś się robiło.
Nie, to mnie nic nie zrobiło. A u mnie się dalej jest ten laser śmieszny, ten generator.
O, jest, wystrzelił laser w górę.
Ale on wcześniej już był.
Aha.
<laughs> Chodź jeszcze raz spróbujemy, Piterof.
No to wcześniej nie patrzyłem w górę.
Nie, nie, już jest dobrze. Włączyliśmy. Wróciliśmy. Jest chyba dobrze, włączyliśmy, tak mi się wydaje przynajmniej.
Nie, bo jest włączony, ma być wyłączony.
Ale szkoda, że Kuki już to kiedyś
Był włączony.
Ma być włączony.
grała.
Co, kuki, co?
Szkoda, że kiedyś już w to grałaś, bo przez to nie boisz się już tak i nie piszczysz.
No właśnie. Ale zobaczcie, pojawiła się skrzynka.
Uwierz mi, że ona nadal straszy. Jaka skrzynka?
No w pomieszczeniu.
Au.
Tak? O.
Bo udało nam się uaktywnić generator.
Mogę maczetę wziąć?
No, czemu nie?
Bo nie wiem, czy wywierzyć. A co to jest takie ten?
Kuki nie mogę otworzyć skrzynki. Mam takie, o, dopiero teraz.
A ja.
O, tu już książka do drugiej misji są chyba książki. No, do misji drugiej. A nie wiem, czy pierwszą już mamy zrobioną?
Tak, teraz przeszliśmy misję pierwszą.
O, co tu? Ubranko.
Ale co to jest to takie śmieszne tam gaz, coś tam?
Gas can to jest pojemnik z benzyną i możemy wymienić tą benzynę w zamian za przydatne przedmioty i zasoby. Wezmę to.
Mhm.
To weź.
I snajperkę ktoś z was chce?
A jedną wziąłem.
Zbroję włóżcie.
No, a kto nie wziął sobie tam właśnie.
Ja mam zbroję.
Ja nie wziąłem. Kulki podskocz, sprawdzam moje lagi.
Hops.
Okej.
No, wkładaj zbroję. A kto nie wziął snajperki? Macie snajperkę?
Tu jest jedna jeszcze wolna.
No
Ja mam.
To ja ją biorę.
właśnie ja nie mam, ale nie mam strzału, więc nie chcę.
Tylko nie...
Ja mam 21 naboi.
Też nie mam strzału, może potem zdobędę.
Ja mam 21 naboi. Mam sztabkę żelaza, nie wiem po co, i papieru trochę.
Dobra. Dobra, lecimy dalej.
Ja też mam sztabkę żelaza. No dobra, ale gdzie lecimy?
Tutaj jest misja druga.
Gdzie? Gdzie jesteś?
Wyjdź z ratusza.
A, tam gdzie wchodziliśmy.
Wyjdź z ratusza.
A tu.
No.
Piterowi.
Więc tak, gratulujmy sobie, zrobiliśmy misję pierwszą, nie było łatwo.
O.
Ginęliśmy, ja miałem lagi, ale w końcu się udało.
No, ja ginąłem tyle razy, że aż głupio, bo <clears throat> powiedzmy, że traciliśmy na chwilę przytomność. Będzie lepiej.
Tak. Mogę się przestać śmiać.